Wszystkich Państwa, chyba mnie znacie, niektórzy to mnie widzieli w telewizji, na pewno. Ostatnio byłem w programie Sprawa dla Reportera i nie mam renty, bo mi ZUS powiedział, że jestem bardzo zdrowy. Chociaż z zapaleniem opon mózgowych to nie wiadomo, czy to jest do wyzdrowienia. Ale pomaga mi gmina Bochnia. I ja może coś o sobie powiem, że 4 listopada 2007 roku zacząłem biegać boso. Podziękowanie za dar opieki od rodziców moich, którzy już nie żyją, a ja jestem z domu dziecka. Zaczęło się wszystko. Może pan burmistrz pamięta gdzie? Na rynku w Bochni. Dokładnie zaczęło się to na rynku bocheńskim moje bieganie.
No tak. To niedługo, niedługo, bo pan czasu Ja wiem, że ma sesję.
No i teraz biegam i pokazuję się w mediach różnych i zawsze promuję nasz region bocheński, gminę Bochnia. Ostatnio biegałem 4 listopada w Nowym Jorku. Jak się okazało, jedyny Polak, który tam biega na boso.
No to brawo.
Jak będę długo biegał, zobaczymy, czas pokaże. Dziękuję za uwagę i wesołych świąt!
Brawo.
Koszulkę pokaż.
Ja osobiście oglądałam, bo właśnie.